To znaczy budżet na rok jest budżetem, to jest, ja go nazywam bieda budżet, podobnie jak prezydent zresztą użył też takiego określenia. To jest budżet w dużej mierze kontynuacji. Jest bardzo dużo zadań, które zostały przesunięte z budżetu bieżącego roku na ten budżet planowany. To jest budżet, który nie zawiera bardzo ambitnych zadań, zawiera natomiast program IDEA i tutaj na pewno to dobrze, że pozyskaliśmy dodatkowe środki, ale to w skali miasta i tak nie jest jeszcze kwota, abyśmy mówili o rozwoju. Mało tego, te zadania nie wszystkie dedykowane są obszarowi rozwojowemu miasta, dlatego to jest budżet właśnie bardzo nierozwojowy. To jest bieda budżet nierozwojowy, więc trudno się cieszyć, aby taki budżet, no, że taki budżet będziemy uchwalać. I jeszcze dla mnie gorsze od tego, że to jest bieda budżet, bo możemy tutaj doszukiwać się uwarunkowań zewnętrznych w dużej mierze też, czy historycznych, jeżeli chodzi o zadłużenie miasta, to mnie najbardziej przeraża to, że on cieszy radnych, którzy za chwilę go będą głosować. Ja uważam, że to jest budżet, czy to słowo bezpieczny, czy który notabene zwiększa deficyt budżetowy w stosunku do roku bieżącego. Czy jest to budżet właśnie rozwojowy, zawierający jakieś istotne zadania, które zmienią obraz miasta. No niestety takim budżetem nie jest i aby taki budżet zbudować, no należałoby zbudować go z pewną wizją. On jest pozbawiony wizji, ten budżet to jest budżet taki administratora finansów, który po prostu kontynuuje zadania głównie z roku ubiegłego, czy kończy z lat ubiegłych. Niewiele jest zadań nowych, dlatego ten budżet nie będzie miał wpływu w historii Tarnowa na jego rozwój.
Jesteśmy aktualnie w trakcie sesji budżetowej miasta Tarnowa na rok 2026. Trwa dyskusja. Moje obawy są, myślę, że uzasadnione, słuchając głosu większości radnych, że jest to budżet poniżej jakichś tam standardów, jeżeli mówimy o przyszłości i faktycznym rozwoju Tarnowa. Większość inwestycji jest kontynuowanych. Jest to dobry trend, ale nie da się zauważyć w nich inwestycji, które przede wszystkim odpowiedzą nam na dwa podstawowe pytania, z którymi Tarnów się mierzy. Po pierwsze, czy będą jakieś nowe miejsca pracy? I po drugie, jak chcemy zatrzymać młodych w Tarnowie? Ten budżet kompletnie nie odpowiada na te dwa zasadnicze pytania, które według mnie są jasnym i zdiagnozowanym problemem miasta Tarnowa. Jesteśmy też świeżo po komisji ekonomicznej. No, dyskusja też była zażarta, było dużo wątpliwości. No niestety nie było nikogo z zarządu, czyli prezydenta, ni wiceprezydentów miasta Tarnowa, była pani skarbnik, ale mieliśmy szereg pytań, szereg wątpliwości, nie uzyskaliśmy na nie odpowiedzi, dlatego ta dyskusja aktualnie na sesji jest bardzo długa. No i odpowiedzi na te pytania też są takie zdawkowe, dlatego czekamy, jak się potoczy ta część dyskusji. No i będziemy przekonywać, żeby faktycznie budżet na przyszły rok był ambitny, taki jak tarnowianie i tak jak na Tarnów przystoi.
Ten budżet nie zwiększa zadłużenia miasta. Zadłużenie miasta w tym budżecie pozostaje na niezmienionym poziomie 499 milionów. To jest kotwica zadłużenia, którą zapowiedziałem i tylko wyjątkowe sytuacje mogą tę kotwicę wzruszyć. Wtedy będę wnioskował do radnych o zwiększenie zadłużenia. Natomiast na ten moment, zgodnie zresztą z zapowiedzią i z obietnicą, staramy się, aby ten budżet był zrównoważony. Nie da się wydawać i ograniczać zadłużenia jednocześnie. Nie da się wydawać, jeżeli nie mamy pokrycia w dochodach. Tego chyba nikomu tłumaczyć nie trzeba. Chciałbym, dlatego nazwałem ten budżet pierwotny, projekt budżetu budżetem skromnym, bieda budżetem, bo tak naprawdę dzisiaj, żeby zrobić olbrzymi krok naprzód, wypadałoby mieć co najmniej 1,5 miliarda złotych. 500 na spłatę zadłużenia i miliard na inwestycje. Zdiagnozowanych potrzeb mamy przynajmniej na 500 milionów złotych, a jeżeli by wliczyć w to wschodnią i zachodnią obwodnicę, w granicach administracyjnych miasta byłby to prawie miliard. Niestety, to jest tak jak z naszym budżetem domowym. Wydajemy tyle albo tyle, na ile nas stać. I pod tym względem ten budżet mimo wszystko jest budżetem prorozwojowym. Pozyskaliśmy środki z funduszy szwajcarskich, ponad 80 milionów złotych, które pozwolą nam zakończyć w najbliższej perspektywie remont ulicy Lwowskiej. A jeden etap po środku jest już wykonany, jeden jest w trakcie i ostatni do granicy miasta. To uwolni tereny inwestycyjne za szpitalem i miejmy nadzieję szybko zostaną zabudowane. Remontujemy czy przystępujemy do inwestycji w Pałacu Młodzieży. To inwestycja w nasze dzieci, w zajęcia pozaszkolne, w zajęcia rozwijające, w zajęcia, warto podkreślić, bezpłatne, które są w ofercie gminy miasta Tarnowa. Zwiększamy wydatki na kulturę. Przed nami dwa jubileuszowe festiwale, po 250 tysięcy złotych dotacji celowej na każdy z tych festiwali. Zwiększamy środki na sport. To też jest bardzo istotne, bo kluby sportowe tego oczekują, zawodnicy tego oczekują. To będą wyższe i więcej stypendiów, to będą środki na sport dzieci i młodzieży. Bon dla pierwszaka to kolejna kategoria, która będzie realizowana. Jest w tym budżecie szereg rzeczy inwestycyjnych, takich chociażby jak Kantoria. Czekamy na środki z rewitalizacji od marszałka. Są planty Jakubowskiego. Jest wiele mniejszych, drobnych remontów, które będą, myślę, poprawiały jakość życia, jakość usług publicznych, które oferuje nasze miasto, tak żeby Tarnów był dobrym miejscem do życia. Tarnów jest dobrym miejscem do życia, ale żeby był jeszcze lepszym.